Dzisiaj nagram jeszcze misję 17 Something Harder, czyli coś trudniejszego. Zaczynamy. No i zaczynamy sobie w takim, widzę, dość ciasnym pomieszczeniu. Mamy tutaj kamienie, mamy dwie spinki, mamy czerwoną dyskietkę. Musimy sobie to wszystko ostrożnie zebrać. Może tak to zrobię. No właśnie i jak widać mamy przejścia do dwóch osobnych pomieszczeń, tylko że te przejścia są zablokowane przez te zniszczalne murki. I właśnie do tego z pewnością nam będzie potrzebna czerwona dyskietka. Musimy ją podłożyć tutaj. I mamy już teraz dostęp do tych pomieszczeń. To może najpierw, nie wiem, może najpierw do tego sobie wejdziemy. Zobaczymy, co jest tutaj. A tutaj tylko jeden korytarz ze spinkami. No to teraz już musimy iść do tego górnego pomieszczenia. Tutaj już do tego się raczej wracać nie będziemy, więc możemy bez obaw zrzucać te kamienie, już nie martwiąc się o to, że tam nam zasypią jakoś drogę odwrotu. Bierzemy to, no i idziemy dalej. Mamy trzy spinki i mamy jedne nożyczki. Tutaj jak byłem jeszcze w tym pomieszczeniu niżej, to widziałem, że tutaj też nie ma przejścia do następnego pomieszczenia. Trzeba jakoś rozwalić ten właśnie murek, który jest teraz pode mną. No i jak widać, trzeba do tego celu użyć nożyczek. Dlatego wypuścimy sobie te nożyczki. Mamy tutaj przygotowany kamień. I teraz jak tylko te nożyczki pójdą w dół, to zrzucę ten kamień zaraz za nimi. No i mamy już przejście, tylko musimy jeszcze sobie zebrać te spinki, które tutaj były, żeby o nich czasami nie zapomnieć. I przechodzimy sobie dalej. Tutaj też za bardzo nie mamy przejścia, ale mamy pomarańczowe dyskietki. Możemy przepchnąć tą dyskietkę w lewo, a tą po prostu zrzucić. I wtedy się zainicjuje taka reakcja łańcuchowa, będziemy mogli przejść dalej. O właśnie, mamy trzy czerwone dyskietki. Przechodzimy do następnego pomieszczenia.
No i już chyba widzę, do czego te dyskietki będą potrzebne, ponieważ mamy tutaj takie pozamykane spinki. Tutaj takie są też po prawej stronie tego pomieszczenia, jeszcze tam na górze też takie widziałem. Więc chyba właśnie musimy użyć tych trzech czerwonych dyskietek, żeby do tych poblokowanych spinek się dostać. Teraz się zajmiemy może tymi spinkami, które są tutaj po prawej stronie. Podłożymy sobie czerwoną dyskietkę. Zbierzemy sobie te spinki. Teraz sobie wyzbieramy te, które są tutaj tak luzem postawione w tym pomieszczeniu. No i mamy jeszcze jedną czerwoną dyskietkę. Za jej pomocą dostaniemy się do ostatniego pomieszczenia z wyjściem. Bierzemy ostatnie cztery spinki, idziemy do wyjścia i udało nam się przejść misję numer 17.